No. Yy, wymiana plastików w kosiarce. Yy, jeszcze i tak taką sześćdziesiątka na warsztacie. I blok na yy, plecak pękł przy złożeniu balotów, bośmy trzy zrobili tak John Deere'em, no i <laughs> no iśmy ponieśli, no i pękł. I tu właśnie tu plastiki zobaczymy w kosiarce, no, bo to już się wybiło, yy, plandeka też jest założona, kupiona do niej. Dobra, dalej będziemy rozbierać, to będzie się nagrywać. Tak, <laughs> rozebrana. Mm, tu plastiki. Tu już ten plastik taką dziurę. Z tej strony drugi, z tamtej jest. No jeszcze, ale i tak tak wymieniamy. Mm, mamy zaglądać jeszcze do środka, zobaczyć co tam dzieje się. A jeśli chodzi jeszcze o korpus, co tam się właściwie stało, to jak to ładowałem w tamtym roku, tak. W tamtym roku baloty z słomą, czymś takiśmy przewozili baloty z yy, trawy. Trzy sztuki tylko. I chyba przy pierwszą od razu nam jemnęły, bo śruby od cylindra się poluzowały i doparły do pokrywy lepiej. No i pękło na śrubie i już się nic z tym nie dało zrobić. I nowy korpus idzie. Skręcona pokrywa, jednolity ten jakby masło. Będziemy to wymieniać. To trzeba będzie oskrobać cały silikon stąd. No. To chyba silikon trzeba skrobać też już. No, yy, czyścimy, po, czyszczę sobie pokrywę od yy, przykłani tu już. No lepiej już się nie dało tego wybrać. O, pędzelek jeszcze tu mi został. Zaraz zostanę. Ko, złożone plastiki złożone.
O, mama by ci już nie domyła.
Dobra. No, zalany przepałem.
I tak moknąłem.
Smaru łożyskowego nałożony silikon. Przepał, bo po co coś lepszego tu lać? I tak tak to stoi. No.
No, to brać i kręcić. Yy, tak się prezentuje przyszykowana na sezon kosiarka u nas. No, jedną łąkę jeszcze skosimy ruskiem. O, tu. I, bo, no bo pogoda może będzie ładna, to się wysuszy. A w kostkę to i ruskiem się zbaluje. Wam powiem. Jeszcze mankament ruska, co trzeba zrobić. Siłownik i hamulce i traktor już jest znowu na ile świat dobry. O. Tandeka, chociaż powiem wam szczerze, cieniastwo, ale <laughs> sto sześćdziesiąt pięć złotych za to. To jest, o, to jest dosyć cienki materiał, wam powiem, taka cerata bardziej. Ale <laughs> lepiej to niż trzy cztery razy kupić szyby u traktoru, wam powiem. Tam szyby to patrzcie licho do kabiny, ale gorzej jak komuś się stanie krzywda przy tym. Jednak kurna jest yy, obroty przed skokami czy coś. No i wiecie. No to tak jest, no. Trzeba by było do tego kupić z billboardów plandeka albo stira i samemu uszyć. To by była najlepsza plandeka, bo to już jest w ciągu może dziesięciu lat jej, tej kosiarki u nas, druga plandeka. Ma, miał wujo praktycznie z dwadzieścia lat starą, czerwoną, polską. Tylko że mniejsza podruska była i u niego jak była sprzedawana, to była z plandeką, tylko że była kupiona na tą, bo tamta jest, była za mała do sześćdziesiątki. Jak u nas yy, wujo kupi sześćdziesiątkę, no to coś i kosiarkę kupi większą. Tamta była na dwa noże, ta jest na trzy. No, tyle.